Tym, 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 właśnie przyniosłem coś fajnego z Kauflandzie. O, siema. Coś znowu kupił. Co, kupiłeś to samo co ja? No tak, bo była po, po przecenie w Kauflandzie, okej. No to chodź na chwilę, sprawdzimy, co to ja. Wow, Big Racing Super Stick System, ale zajebiste, co nie? No chodź zobacz, tutaj zrobimy nasze jakieś fajne wyścigi. Chodź zobacz, patrz kurde. Fajnie jeżdżą, co nie? Tak, zaraz tutaj zrobimy taki wielki tor, że to cały twój dom poleci w powietrze, jak to rozwalimy. Czekaj, czekaj, ja tutaj zaraz kółeczko z tego zbuduję. Hmm, no co? No co, a co z tymi kawałkami? Nie, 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 spoko, spoko, dobra, ja to rozwalę. Dobra, dobra, tym, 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 czekaj. Kurde, co się stało? Dobra, ja to tak poukładam, co? Dobra, ale... Wytłumacz mi, co ty odwalasz, co? Jak chcesz tutaj to połączyć, co? Poczekaj, o, dobra. Czekaj, co by tutaj jeszcze wziąć? O, może tę książeczkę, tutaj ten też, tutaj jakiś głupie ale dobra, co tutaj mamy? Okej, książka, dobra. E, układaj dalej. Co my tu mamy? No, daj coś jeszcze innego, bo to... No bo kurde, nie będzie tak wisieć to chyba. Dobra, dobra, czekaj. Dobra, tym, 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 dobra, dobra, wszystko, wszystkie książeczki super, super. O, nareszcie się dobrze trzyma. Okej, tutaj jeszcze te jakieś inne książeczki, okej. Okay. Yy, dobra, to może przez... Ała. Dobra. Yy, kładź, kładź, gadaj dalej. Hmm. Ten fotel został wywalę. Hmm. Jakieś pokrzywione. Dobra, wezmę to stare krzesło z drugiej wojny światowej. Yy, dobra, tutaj rozłożę. O! Nie wyszło. Nie chcę trzęsienia ziemi. Hmm, co by tutaj zrobić? Tym, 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 dalej będę to układał. O, dobra. Wezmę tą moją prezerwatywę taką starą. Napompuję. O. Hmm. Co zrobię z dalszą częścią? A gdyby tak przez okno? Hmm. Co by z tą częścią ulicy? Może by przez ścianę? Co? Mam pomysł. No nie wsadzaj mi tutaj swojego... Co? Nie! Nie, tylko nie moja ściana, nie! No. Jezus! Nie, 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 powiedziałem nie moja ściana, no. No, masz cegłę, spadaj, no. Nie, puszczaj mnie do jasnej. Dawaj tory. No, nie cegłę, debilu, no. No, dawaj ten tor, bo nie będę tak wisiał z tą łapą tutaj. Dzięki. Tym, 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 tym. E, co?
Co ty zrobiłeś? Zobacz, przez balkony poprowadziłem. A spoko, dobra. No, git majonez. Dobra, dalsze tutaj części torów. I super. Zarobiście. Dobra, kładź te bolidy. Ym, ale czym ja tu sterować? Ym? No czym? No. Debilu, tutaj mam stały akumulator i sterowniki. Ale debil ze mnie. Czekaj, ja tutaj to podłączę. O. Wyjmę jeden kawałek toru i wstawię ten. Uwaga, dobra, trzymaj pilot. three, two, one. No, two, one i go! No, uwaga, proszę państwa, właśnie niebieski wychodzi na prowadzenie, ale żółty się nie daje i, i próbuje go wyprzedzić, właśnie go wyprzedził, ale to nic nie dało. Ty, patrz, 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 teraz na to. Ła, tędy przejechał, zobacz. To jest kurde dopiero zabawa, co nie? Tak, jasne. Zabawa kurde dla pięciolatków, a my mamy kurde ledwo co szesnaście lat. No, patrz jak jedziesz. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra, go, ha, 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 ha. Widzisz? Wszystko nam się fajnie udało. Udało się, świetnie go ułożyliśmy. Nie wiem, będziemy tak jeszcze jeździć, co? Dobra, chodź do e. Co jest? Co się stało się? No, nie wiem. Na balkon. O kur... Nie, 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 tylko nie bolidy. A, a. Uff. Wyciągaj te sterty, kurwa. Ty Jezu. Mówiłem, że ten balkon to będzie głupi pomysł. Składaj tutaj i zróbmy jakieś inne połączenie. Hm. Pokręcę, szybkie rozwalę mu bolid, super. Dobra, lata. Dobra, ten z tego sobie naprawię. Dobra, git. W dupie z tym wszystkim. Won śmieci. Tym, tym, tym. Dobra. Gotowe. Dobra, można zasilać? No dobra. Go! Hahaha, mówiłem, że cię zaraz wyprzedzę, ty nieudaczniku, hahaha. Kur... Uff, mały włos. Go, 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 jedź, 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 jedź jak najszybciej. Nie! Bo... Nie! Nie! Nie, kur... O, uff, przeżył. E, gdzie ty jesteś? Mm. Pff, Boże. Sąsiad, bo cię chyba bym inaczej zabił. Normalnie rozwaliłeś mi cały tor zasilacz, nie ma teraz czym się bawić. No. Jak mówiłem, że to chińskie shity w tym Kauflandzie. Lepsze były w Biedronce. Dobra, to ja tutaj robimy kredę, pomaluję te kawałeczki torku. Hmm. Dobra, tego bolida sobie do dupy, teraz by tutaj yy, zrobię kostkę Rubika chińską. Yy, dobra. Masz tutaj bolidy. No to super. Mamy kurde grę planszową w wersji jakiejś tam dziwnej. No dobra, no to rzucaj kostkę. Uuu, cienias trzy.
O, dawaj. Oje, szóstka, ha, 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 ale jesteś ciota. No dawaj. A, cztery. Cwaniak. O, no nie. Raz, dwa. Dawaj, dawaj, dawaj. No szlak by go trafił. Jeden. O, super, super.